Siema, siema kochani, witam was serdecznie dzisiaj na moim kanale, w którym będziemy robić zapiekanka, omlet w mikrofali z serka wiejskiego. Tak, do tego nie będziemy potrzebować dużo rzeczy. sto gram serka wiejskiego, dwa jaja, szynka i oczywiście dodatków to, co lubicie. Ja dodam tym razem pieczarki, papryka i taki szczypiorek. A więc nic, bierzemy się do roboty, czyli zaczynamy oczywiście od czego? Od szukania wagi i wszystkiego ważenia. No tu mam swoja waga. Zrobię sobie zaraz łyżeczka. I tak, sto gram serka wiejskiego. Dwa jaja. Oczywiście dowamy sól, pieprz. Oczywiście idzie jeszcze dać swoje jakieś tam ulubione przyprawy, ale ja lubię tak klasycznie soli, pieprzu. Oj, chyba sobie trochę przesadziłam. Jak to już mamy właśnie tak, to to wszystko rozbełtowamy. To ma po prostu być wymieszane przez to, żeby nam się fajnie, e, te składniki połączyły, żeby nie było później, że no, że to nie będzie wszystko tak fajnie razem zbite. A teraz wkrowimy nasze, nasze dodatki. Najpierw ja zaczynam od pieczarków. Ja pieczarków nie ważyłam z tego względu, że je prędzej poważyłam, a papryki nie ważyłam, no nie ważyłam, nie będę ważyć, bo, bo szczerze powiedziawszy, tydzień nie mam zamiaru dać nie wiadomo ile, a chyba bym ocipiała, jako że warzywa ważyć. I tak samo szczypiorku właśnie nie ważyłam. Ale oczywiście całą kaloryczność poza... Chociaż zaraz waża papryka. Całą kaloryczność możecie zobaczyć, na pewno dodam. Ja wszystko liczę na Witatu.
Witatu e, zapis, e, wyliczyłam sobie inaczej. Na internecie wyliczyłam sobie swoje zapotrzebowanie w kalkula-, na takim kalkulatorze. Wpiszcie sobie w Google, na pewno wam znajdzie. A później na Witatu wpisałam sobie, ile chcę chudnąć i wyszło mi moje zapotrzebowanie. Teraz wszystkie składniki skanuję i pewnie zobaczycie na rolce, jak ile to wyszło. To wyjdzie około, przynajmniej wczoraj, wczoraj mi wyszło czterysta kalorii, ale wczoraj było na wierchu z serem, dzisiaj będzie bez sera. Teraz sobie pokroję szyneczka. Ten przepis jest bardzo fajny z tego względu, że możecie sobie zrobić go rano, do pracy wziąć. Ja, jak widzicie, też już robię w takim pudełeczku. I super sprawa, bo wiecie, wszystko wymieszacie, dowocie do piekarnika. Piekarnika. Idzie dać do piekarnika, czy tak jak ja do, do mikrofali. I to jest ruki cuki gotowe. A tak naprawdę zaś coś innego jecie i to tak naprawdę ma bardzo dużo białka. No też serek wiejski, no tłuszczu też, albo jajka, ja. Ale węgli to ma naprawdę bardzo, bardzo mało. Przynajmniej mi tak na tym zależy, żeby na razie przynajmniej nie jeść tyle węgli, tylko bardziej na białku coś, co mnie bardziej nasyca, bo białko też bardziej nasyca z takich ciekawostek. I przez to też, no też, przez to też chcę jeść bardziej białko, bo no nie oszukujmy się, jak prędzej jadą powiedzmy około pięć tysięcy, a teraz naroz by da jadła, tam chyba tysiąc osiemset mi wyszło. No to wiadomo, że człowiek nie jest cały czas najedzony, ale białkiem to idzie fajnie nadrobić. I zaraz wam to pokażę. Patrzcie, jak to fajnie, apetycznie wygląda. Dowómy do mikrofali na siedem osiem minut, siedemset watów. Super, jak to się robi, to mamy oczywiście czas, za ten czas idzie posprzątać. A wiecie co? To jest właśnie najlepsze, że to się już po lekku będzie robić. I ja sobie tu posprzątam, a później tak naprawdę jak już będzie fajnie gotowe, cieplutkie, to idzie usiąść i siadać i zjadać. Widzimy sobie, jak to wygląda po siedmiu minutach. No, chyba jeszcze na chwilę włącza, bo jak widać tu woda się pokazuje, a więc pewnie te pieczarki puszczają. Włączymy jeszcze na dwie minuty. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tych dwóch minutach. Ja jeszcze w międzyczasie sobie pokroiłam szczypiorek, żeby fajnie sobie posypać na wierchu. Jeszcze chwila, już naprawdę tako głodno, tak mnie doskwiera.
I no pimsnie i, i jemy. O! Moja zapiekanko omlet wygląda już tak. No omlet, no bo nie ma jednak sera. Czyli apetycznie bardzo. Ja sobie to posypuję. Posypuję tutaj w pudełku przez to, że będę jadła z pudełka. Nie będę więcej marasić. Kosztujemy. Oj, ale duży kawałek. Mm. No. Pyszne. A więc nic, ja idę jeść, póki jest ciepłe, tak jak dam, jestem głodna. E, cała kaloryczność na pewno wpiszę pod spodem, a więc nic, jeśli takie filmy się podobają, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie. Do kolejnego. Pa!